Dobra, dawaj, dawaj, wyciągaj tą przepustkę, tradujemy się. O!
Aha, już ja pierdzielę.
Dobra.
O, o, o!
Masz! Ale to jest drużynowa nadwyżka jakaś śmieszna, nie masz normalnego?
O. Nie. Ale to daje, że dostajecie lepsze rzeczy, jak macie mana.
Aha. O! Ej, dobra.
Szybciej.
To what you want? What you want?
Oferujesz mi czapkę. Nie, dwie, bo to kosztowało 3, 6 zł, to dajesz mi dwie.
Dwie czapki chcesz?
Tak. Stąd jakieś przyszone, no nie wiem. I dasz mi gibusa, się kopnę.
Mogę ci dać to.
Nie widzę jeszcze.
Kieszonkowy Saxton, bo ja tego nie używam, bo to jest chujowe. Jest.
Ale to dobra, no.
Dobra. I mogę ci zaoferować też albo takie pory
Daj mi czapkę.
do snajpera to jest.
Mhm.
Albo...
Pierwsza nie gram snajperem.
Nie grasz snajperem?
Nie daj mi coś do żołnierza.
Czekaj, to jest albo takie coś do heavy'ego.
O, Heavy'ego to słucham.
Platynowy car.
Czekaj. Muszę dać jeszcze jedną rzecz. No niech będzie o. O chłopcze.
<laughs> Daj mi metal ze złomu. Dobra, nie żartuję. Nie chcę metalu ze złomu. Nie dam ci wszystkich skrzynek.
Ja.
Ja nie zrobię ci Co ty tu kładziesz jeszcze?
Nic już nie kładę, bo nie, już mam. Reszta to są skrzynki i taunty.
Ale coś chciałeś położyć. Dobra. To wymieniamy się? Legit trade? Robimy legit trade'a?
Tak. Szybko. Oh no.
Wymieniłem się.
Ale będzie.
Oczekiwanie, o czekaj, ja muszę potwierdzić Steamowo, mobilnowo. Gdzie jest kurwa to moje potwierdzenie?
Gdzie to się robi? Gdzie to jest?
Czekaj.
12 seconds later.
Kurwu.
Czekaj. Czekaj. Ja pierdzielę, papierek zjadłem.
Wejdź w te trzy paski. W bok, te trzy paski. Lewy górny róg.
Trzy paski, o czym ty gadasz?
No na aplikacji Steam, na telefonie.
A gdybym miał jeszcze aplikację Steama na telefonie, wiesz, to bym to rozumiał.
Przecież to trzeba z aplikacji Steam na telefonie.
O, no.
Czy kurwa nie masz aplikacji Steam na telefonie?
Nie, po co mi?
No żeby kurwa takie rzeczy robić! Pobieraj to!
2,000 years later.
No.
Zrobiłeś to?
A nie denerwuj mnie.
Minut robisz tego pierdolonego Steam Guarda, aż mój Bandicam powiedział arrivederci.
Co?
Muszę nagrywać jeszcze raz, teraz to jest drugie nagranie.
Dobra.
Łbie.
<laughs>
<laughs> Śmieszne kurwa. No to kurwa, no już nie dostałeś tego potwierdzenia, to o co chodzi? A dawaj zrobimy to jeszcze raz.
Dobra, ciul, czekaj, bo tu...
Ja zakończę tą wymianę. Czekaj, ona jest zakończona?
Chyba.
Dobra.
Mórz.
Kurwa, co? Aha. Dragon from Clash of Clans chce się z tobą wymienić. To ja wchodzę jeszcze raz. Dobra. <laughs> To ci jeszcze raz to dam. No, kurwa, wsadź!
O. O, się.
Przytrzymaj, że możesz kurwa myszką napierdalać i ci się jeden kwadracik zrobi taki czarny. I właśnie w go wsadź!
Czekaj. Ech,
Wsadź ten bilet, kurwa, to jest proste!
zamknij się.
Zlituj się! Allah! Stop praying, boy! No kurwa! No wsadź to!
Zamknij się, próbuję wsadzić.
No prób, no to wsadzaj! It's rock hard!
Gdybym umiał, to już wsadził.
Step bro wsadza. Po prostu weź to z twojego ekwipunku i... O! Jest! Dobra.
Mam.
Jest! W końcu. Też mam Ała, też mam potwierdzenie.
I co teraz?
Tak. Akceptuj. Gotowe. A ja nie wiem, ja wolę poczekać. Poczekaj, poczekaj. Nie, jeszcze nie dostałem. Kurwa, nienawidzę tego systemu. Możesz zamknąć to okno, by powrócić do Steam. Gdzie jest, kurwa, mój bilet nadwyżki? Czyli przez to, że nie zrobiłeś Steam Guarda, jest opóźnienie do 15 dni, maksymalnie.
Zrobiłem Steam Guarda.
No ale kurwa przez 7, no ale przez 7 ostatnich dni, czy coś. Nie chronił swojego konta przez 7 ostatnich dni mobilnych tokenem uwierzytelniającym.
Może przez cały czas.
Czyli po prostu Steam teraz sprawdza, czy mi nie oskamowałeś, jebany szczurze.